Witam, Pasieka Hoska. Dzisiaj sobie przejdziemy znowu za grzybkami. Tydzień temu były, w tym tygodniu nie wiem, jak będzie. Na razie są pojedyncze sztuki, ale szłem w głąb lasu, nie patrzyłem po prostu na tamte miejsca, gdzie zawsze zbierałem. No i na razie tam parę sztuk dosłownie. Także jest na razie słabo, ale myślę, że im głębiej, tym lepiej, bo wysyp jest. No i przede wszystkim młode owocniki, a nie stare. A idąc se tu, takie w sumie cztery ładne, wezmę tylko te dwa i tyle, a w koszyku no to taki jeden fajny prawdziwek. No i tyle, że tak powiem. Idę dalej, jak coś znajdę, to będziemy dogrywać. Zaroślak, następny taki kozaczek czerwony. Bardzo ładny. Dosłownie parę metrów od poprzedniego, także trochę się tu przejdę. Takie większą elipsę zrobimy, bo być może po prostu przy korzeniu rósł jeden, a trochę dalej będzie ich rosło więcej. No ale już coś jest, zaczyna się robić bardziej ciekawie. Tu jest sosna, to tu raczej koźlarz czerwony nie występuje. Gołąbki. Także też jak idziecie na grzyby, to warto wiedzieć, jaki gatunek preferuje które drzewo, żeby nie łazić za prawdziwkami w brzózkach, bo jest szansa, bo jest, ale mała. Czerwieniaki, czyli te koźlarze czerwone, rosną głównie pod osikami. No i tam jest osika właśnie. Dobra, jak coś znajdę, to znowu się połączymy. Patrzcie się, tam jest jeden. Następny. Kawałek dalej. Patrzcie się. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. A jest ósmy. Dziewiąty. No tu widzę 10 kozaków czerwonych. To takie fajne, zacne owocniczki. Ja je pozbieram i dogram. A tu przez przypadek jednego takiego nastąpiłem, bo nie myślałem, że tu rosną. Dobra, ja je wyzbieram i pokażę wam, ile tego było.
No i tu widzimy 12 koźlarzy, Boże, 12, 20 koźlarzy czerwonych. To jeszcze jeden ceglastopory. Stamtąd co przydreptałem, to jest 21. Fajnie się trafiło. Idziemy dalej. I tak, no następne miejsce. Widzimy jeden czerwieniaczek, taki piękny. Ja to będę mówił po prostu tak jak u nas nazywają osicoki. Tu jest drugi, też taki fajny grubasek. Tu jest trzeci. Ja tu widzę co najmniej cztery. Czyli raz, dwa, o, tu jest piąty. Również taki grubasek. Te wszystkie byłyby takie grube. Tu jest następny. W takiej ściółce no niezwykle trzeba uważać, czyli tu już mamy pięć, bo ich nie widać przede wszystkim. I żeby czegokolwiek nie zdreptać, dlatego lepiej się zniżyć, bo tak jak u nas górskie tereny, to widać. No i łazimy, szukamy. Tu nie widzę już nic chyba. Tak. Tu nie ma nic. Tam jeszcze znalazłem jednego, czyli łącznie na tamtym było 22 sztuki. Warto iść patrzeć tak jak idą korzenie, bo wtedy jest szansa cokolwiek znaleźć. No tu widzę, że nic chyba już nie będzie. Także ja się na chwilę rozłączam, jak coś znajdę, to dogram. Tu mam dwa koźlarze leśne. No niestety ich nie zabiorę, bo są już takie starawe. A zrobi mi się papka w nich, w koszyczku i potem będzie więcej. Tak wyrzucę je i tak. O, ten już na przykład jest fajny, twardziutki. Z tego może coś będzie. No i ktoś, żeby nie gadał, że są robaczywe. Każdy jeden jest zdrowy. A kurde, jedną ręką to się źle. Również kozaczek jest zdrowy. A ja tu zgubiłem nożyk jeden swój kiedyś. Może go znajdę, zobaczymy. Chwilę tak z wami połażę. Zobaczymy, czy na wizji coś znajdziemy.
Ja tu będę tak przystawał, cicho mówił, no bo w lesie jesteśmy przede wszystkim i nie będziemy robić hałasu. Tu już są świerki, to może być jakiś prawdziwek. Tu jest następny kozaczek. Ten też jest taki, no tak jeszcze się nada, ale ten to już w ogóle jest bajka fajna. Może jeszcze gdzieś tu będą. Powiem wam, że mam tylko 3 prawdziwki, a zazwyczaj to było bardzo mało koźlarzy, a dużo prawdziwków. A może za zimno, patrzcie tu jaki stary. Czyli tu raczej nikt nie chodzi. Dobra, ja sobie wyzbieram i... A może na wizji. Co jest? A, patyk. Patyka nie przetniemy. Również zdrowy. No i ten bez dwóch zdań kozaczek malutki. Na pewno się... O Jezus, źle go kroję. Ktoś znajdzie, że niszczymy grzybnię, wyrywając je. Grzybni nie zniszczymy. O, bo wyrwiemy to. To, co jest tu, to jest po prostu spotkanie się dwóch grzybni męskiej i żeńskiej i wydanie owocnika. I nie ma opcji zniszczyć. Jakbyśmy tu przekopali cały ten grunt, to tak, to zniszczymy. Ale takim wykręcaniem, wyrywaniem robię tak od lat. I nadal na moich miejscach jest obfitość grzybów. Tu również jest kozaczek. Ten tu już jest w ogóle sito. Ale zdrowy widzę, że był. Dobra, jak coś znajdę w tym lasku, to wam pokażę. Ktoś tam łazi. Kolejna osika i kolejny czerwieniaczek, bardzo ładny. Na razie jeden. Nie rozglądałem się tu szczerze jeszcze. Przejdziemy razem, że tak powiem. Następne dwa. Tu był jeden taki, tu był drugi. Czyli już mamy na tym miejscu trzy. A drzewo, które mikoryzuje, jest tu.
Byłem też pod poprzednią i pod poprzednią nic nie było. No i jak w takim lesie się nie zgubić, no to zapamiętujemy drzewa i wracamy tym samym śladem. Patrzcie się, jaki tu jest bogaty. Jaki ładny. I to tuż przy koszyku był. Czyli czwarty. Czyli grzybnia się rozrosła tam, a tu pewnie ani sztuki już nie będzie. To zazwyczaj tak jest. Czyli tak, tu już nic nie znajdziemy. Nawet się nie rozglądam. A nie, popatrzcie się, jest kozaczek następny. Już jest piąty, z tamtym oczywiście. Jeszcze się ułamał. Czyli byłem w błędzie. Myślałem, że zdreptam, a to szyszeczka. No i chyba tyle, że tak powiem. 5 kozaczków. 6 kozaczków. Tu jest jeszcze jeden. Tu jest siódmy. O. Trzeba mieć dobre oko. Czy jeszcze sobie odłożymy? Patrzcie się tu. Nie wiem, czy mi wypadł. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8 sztuk. Czyli znowu ładnie. Tu jest ich dość sporo. Dopiero zaczęły wyrastać z tego względu, że nie ma starek. Następny. Tu jest następny, ale ten to nie grośnie. W sumie nie grośnie. Bo jest po prostu za malutki. Nawet go przykryłem. O, albo go urwę. Już później wyrośnie i się straci. Tu jeszcze przeglądniemy, czy nie ma czegoś. Nie ma już. No i tak się mniej więcej tu u nas te grzyby zbiera. Warto przyjść tu dwa razy.
Jeśli byłyby ciepłe noce i dni cieplejsze, to nieraz bywało, że tam bliżej domu chodziło się dwa razy dziennie, rano i wieczorem. I rano, i wieczorem nazbierało się ładną, ładną ilość grzybów. Jeszcze tu rzucę okiem, bo tu nie patrzyłem. A tu już chyba definitywnie nic nie będzie. Dobra, ja sobie je czyszczę i idziemy dalej. Tu tak cichutko, bo widzę, że jest towarzystwo. Ceglastopory zostawiamy. O, dzisiaj piękny. Chyba dzisiaj same kik nazbieram. Cały kosz. Znowu mnie z domu wygnają. No bo za dużo tego przynoszę. <laughs> O, tu jest jakiś następny kozaczek, bardzo ładny. Przejdziemy, popatrzymy. Tu chyba będą mi pod tą osiką dwie sztuki. Chyba tak. Dobre i dwie. Dobra, kończę. Widzimy się przy następnym drzewie. Tu znowu natrafiłem na kozaczki. Jeden, drugi, trzeci. Ten już jest w takim gorszym stanie. Czwarty, piąty, piątego nie bierzemy, bo już się przewrócił. Szósty też nie bierzemy. Siódmy też jest jeszcze w miarę ok. Ten też jest jeszcze w miarę ok. Tu też jest w miarę ok. Uff, powiem wam, że po tych górach się człowiek przygrzał. No i tu już się nie rozglądam.
Widzicie, paręnaście kozaków w jednym miejscu. Dzisiaj strasznie koźlarze dopisują. Ale to tak mega. Ja sobie czyszczę i szukam dalej. Koszyk jest prawie, prawie pełen. Tam jak znalazłem jednego, dwa, to nie nagrywałem. Ale już słychać, że ludzie weszli do lasu. Także ja się z wami na chwilę obecną żegnam. Widzimy się dalej. Idę, idę sobie. I patrzcie, nawet nie wiem, gdzie jest to drzewo mikoryzujące osika. Patrzcie, jaki kozaczek ładny. To skoro jest jeden, to gdzieś musi być jeszcze z jeden. Tylko gdzie jest to drzewo mikoryzujące? Bo tu widzę dąb. Tu też nie widzę, nie widzę nawet liści. A te czerwone kozaki, jak mówię, one tylko i wyłącznie z osiką mikoryzują. Jest tu drzewo. Także teraz rozglądanie się, skoro był jeden taki wielki, to będzie tego więcej. Znaczy tak daleko, z 5 metrów albo lepiej. Około 7 metrów od pnia. Tu jest dąb. No i na razie powiem wam, że prawdziwków nie widzę. Same te... O, tu już ktoś czaskał. A, no tak, czaskał. A wiecie, kto to czaskał? Ja to czaskałem. Ja to czaskałem, bo tak, tu byłem ja. Czyli już zatoczyłem krąg. No ale skąd mogłem wiedzieć, że... Patrzcie się, tu jest drzewo. Ja tak daleko nie odchodziłem od pnia. Patrzcie się. Z 10 metrów na biedę od macierzaka wyrósł. No to się zaskoczyłem fajnie. Czyli już wybieramy inny kurs. Skoro tu już łaziłem, to tu grzyba nie będzie. No chyba, że tak daleko od pnia, ale patrzcie, jaki fajny kozaczek. Piękny. No, obżarty. No ale ładny. Dobra, idziemy dalej. No i udało się znaleźć takiego prawdziwka. Nie jest on zbyt młody, ale ten już jest fajny, młodziutki. Prawdziweczek. Coś tu ma nie tak z nogą, żeby nie był robaczywy. A ten nie wiem, czy będzie zdrowy. Myślę, że powinien być. Obżarły go trochę. Trochę już tu stoi też. Także dwa prawdziwki na razie.
No i co? No i chyba się na tych dwóch tu skończy. Nie widzę nic ciekawego. Hop. A, nie ma tu, tylko te dwa. Także ja idę, o, patrzcie się. Pierwszy zobaczyłem na kamerze. Ten obżarty na maksa. Ale ten jest dosłownie cacany. Bardzo ładny. Prawdziwek. Dobra, ja je sobie obrządzę, zdjęcia jeszcze porobię i tyle. Muchomorki też warto pokazać, bo to jest ich pora roku, te są piękne. No ja idę dalej. Może się część zapyta pewnie, dlaczego nie pokazuję cały czas. Raz, że to by było długie, a dwa, po co zdradzać swoje miejsca. Bo taka jest prawda, że zdradzenie raz miejsca, no i już grzyba nie znajdziemy. O, i jestem w tym miejscu, co zgubiłem swój scyzoryk. No i dobra, ja się tu rozglądam, może go znajdę. Prawdziwki udaje się znajdować, ale takie bardziej pojedyncze sztuki. Tu coś widziałem, ale straciłem już z oczu. Muszę się cofnąć, to go zobaczę. O, tu. A to co to jest? Jeden podgrzybek, taki fajny, malutki. Podgrzybki najlepiej takie zbierać, bo lubią być robaczywe. Tu taki fajny muchomorek, drugi wychodzi. No i taka zagwozdka. Nie jecie, nie zbieracie takiego czegoś. Wiecie, że trujące zostawiamy w lesie. Nie ma sensu niszczyć tego. Bo to jest naprawdę grzyb nie trujący, tylko halucynogenny i leczniczy, o dziwo. Wiecie, chodzę, patrzę, ale nie ma drugiego boruska. Takie pojedyncze się trafiają. No, za zimno chyba dla nich. No ale jak już się trafią, no to już takie fajne, zdrowiutkie. Ja sobie go opatrzę, fotki i idę dalej. No i tu, gdzie straciłem scyzoryk, to takie ładne gniazdko borusków. O, te nie urosły, bo zgniły. Nawet ich nie zrywam. Czyli tu jest jeden borusek.
Czy jest ich więcej? Przejdziemy się. Ło. Bym wpadł do potoczku i bym był mokrutki, a zimno. Tu raczej tak lepiej się nie zapuszczać tam głębiej, bo nie ma. Także taki fajny prawdziwek, ale to nie wszystko. Tu są trzy kozaczki czerwone. Boże, trzy, dwa. Bliźniaczki dodatkowo. Czyli tam były dwa. Tu są jeden, drugi, drugi. Czyli już mamy 4, 5 grzybków. No a grzybka nie ma, ale scyzoryczek jest. Tu jest korzeń. Może grzybki są, a scyzorka nie widzę. Tu na tej szkarpie też nie widać, żeby jakiś prawdziwek borusek był. Tu jest następny czerwieniaczek. Patrzcie, jaki ładny. I co? No chyba tyle na tą chwilę. Boruska nie widzę. I tyle. Ja się tu rozglądam za scyzorykiem, bo tu chyba nic nie chodzi. Może gdzieś leży. Dobra, ja się z wami żegnam na chwilę obecną, także ciao. No i sam koniec naszej wyprawy. Znalazłem sobie moje ulubione grzybki. Jest to maślak sosnowy, zwyczajny. Widzę jeszcze jednego. Bardzo super do jajeczniczki. Jak zwykle po grzybach jajeczniczka musi być. Tu gdzieś go widziałem. O, tu. Tylko trzy sztuki. A tu jeszcze znalazłem prawdziwki dwa. No, tego mógłbym zostawić, tam jest trzeci. Taki malutki.
Przy drodze może jeszcze coś jest. Rzucę okiem, żeby później nie było. Nie wiem, czy to maślaczki są też, czy... Tak, to akurat już nie są maślaczki. Tak, to już nie są... Nie, maślaczki. Maślaki. Ale to już zostawię, bo widzę, że tu jest ich kilkanaście. I ich też tu nie jestem pewny. No i chyba tyle. Możemy wejść jeszcze tu tylko w głąb. No jest takie chaszcze. Czy czegoś aby na pewno tu nie ma? Chyba nie będzie. Czyli taki malutki, jeden prawdziweczek przy drodze się jeszcze trafił. No i co? No i śmiało mogę powiedzieć, że ja się z wami żegnam. Grzybobranie dzisiaj bardzo zacne. Grzyby dopisały, pogoda dopisała. No a teraz co? Teraz się trzeba wziąć do pracy codziennej i tyle. Także ostatni prawdziweczek na finiszu. Ja już nawet lasem nie wracam, tylko idę prosto drogą. No i tyle. Tu może coś by było, ale no popatrzcie się, kosz jest pełen. Mogłem wziąć drugi. Powiem wam, odgrom podgrzybka zostawiłem. No ale może ktoś je będzie zbierał. To sobie ktoś pozbiera. Tu coś jest ciekawego, widzę. Jest tu niejadalny grzybek. Dobra, może już nic nie znajdę. Także ja się z wami żegnam. Pasieka Hoska. Jeszcze na finisz wróciłem na miejsce, które pierwsze patrzyłem, no nic nie znalazłem, było dziwne dla mnie. No i wróciłem się i patrzcie, jaki tu jest ładny borowik. Twardziutki. I tu jest drugi, taki mniejszy borowiczek. Także było ciemno, nie było ich widać. Ale jest naprawdę piękny. Dobra, ja je obieram, no i już definitywnie wracam do domu, bo no tu już jest ta pora, 9 coś. Także ja się z wami żegnam. Pasieka Hoska. A, patrzcie się, tu jest jeszcze następny. Trzy w jednym miejscu.